Grażyna Szałkowska. Karma. Wędruję wciąż po moim nieboskłonie. Następny dzień pozostawiam w tyle. Moje słońce już na zachodzie płonie, a ja dokładniej ważę zwykłe chwile. Ile ja na piasku przez palce przesiałam, kiedyś myślałam, że jest brylantowy. Ile zgubiłam, zniszczyłam, rozdałam, zapamiętałam tylko do połowy. Ile ja gorzkich się łez nałykałam i jakie złe były moje wybory, sobą i się ile rozczarowałam. Trudno pogodzić się z tym do tej pory. Te wszystkie błędy i rozczarowania, te odłożone rozmowy na potem, niedokończone, urwane w pół zdania, nocami do mnie wracają z powrotem.